Cześć! Z tej strony LAION i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zdobyć sekretny styl do Lary Croft. Więc zostawiajcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapki w górę, a ja już lecę do gry. A więc ja już lecę busem bojowym i musicie wylądować na tej miejscówce w rogu mapy, obok tej górki. I ważne, żebyście mieli Larę Croft. Jak jej nie będziecie mieli, to będziecie mieli... No chyba nie będziecie mogli zdobyć tego stylu po prostu. I najlepiej miejcie ten styl, co ja teraz mam, chociaż najprawdopodobniej w innych stylach Lary Croft też się ją uda zdobyć, ale tą, którą ja gram, na pewno się da ją zdobyć za dwudziesty chyba drugi poziom. I pokażę Wam, co trzeba zrobić, jak się będzie lądowało. Jak będziecie lądować, to ważne jest to, żebyście mieli dobry lady, landing. Jak robicie to w pierwszy dzień, kiedy to jest dostępne, bo po prostu lata tutaj mnóstwo osób i nie interesujcie się tym, że padniecie, bo naprawdę niełatwo jest zdobyć tą edycję. I mam to! Zdobyłem to, te, tego skina, ten scar i mam już edycję stylu. Jak po prostu wziąłem z tej komnaty, gdzie była ta pani, tego skara, która leży, który leżał na tej podstawie i tak wygląda złoty styl Lary Croft. Dokładniej pokażę go w lobby. Więc jeszcze raz, bo stało się to bardzo szybko, jak ja to zdobyłem. Musicie wylądować na tej miejscówce, którą Wam pokazałem, skinem Lary Croft i wziąć na tym podstawce skara obok tej pani Oro i wtedy dostaniecie taki styl do Lary Croft. Oczywiście musi to być zrobione skinem Lary Croft. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Zostawiajcie subskrypcję, dzwoneczkiem i łapki w górę, a już lecę. Pa!